Już po raz drugi na hali sportowej w Olsztynie rozegrany został turniej dzikich drużyn o Puchar Wójta Gminy Olsztyn. Zwyciężyła drużyna Olsztyna, kierowana przez Huberta Matysiaka. Do rywalizacji stanęło dziesięć drużyn podzielonych na dwie grupy. Mecze rozgrywane były po dwanaście minut systemem każdy z każdym. Pierwsze miejsce w grupie gwarantowało udział w półfinale. Zajęcie drugiego lub trzeciego miejsca dawało dodatkowy pojedynek w tak zwanym ćwierćfinale. Zespoły z pozostałych lokat rywalizowały o odpowiednio niższe miejsca. W silnie obsadzonej grupie A trudno było wskazać jednoznacznego faworyta. Najlepsza okazała się drużyna Olsztyna, która rywalizację grupową zakończyła bez porażki. Późniejsi zwycięzcy całego turnieju w pierwszym meczu zremisowali dwa do dwóch z Przymiłowicami. Kolejne trzy rozstrzygnęli już na swoją korzyść, co dało im awans do półfinału. Druga pozycja w grupie i udział w ćwierćfinale przypadła drużynie Przymiłowic. Zespół ten miał jeszcze szansę na zajęcie pierwszego miejsca, jednak w swoim ostatnim meczu musiał wygrać minimum cztery do zera z Rambo Team. W oglądanym właśnie spotkaniu pomiędzy tymi drużynami dwa do zera wygrała jednak drużyna Rambo Team. Dzięki tej właśnie wygranej drużyna Ramba zapewniła sobie trzecie miejsce w grupie i udział w ćwierćfinale. Z rywalizacji o najwyższe miejsca w turnieju odpadły natomiast drużyny z Rębic i Dzieci we Mgle, które zajęły odpowiednio czwarte i piąte miejsce. W grupie B znaleźli się zwycięzcy pierwszej edycji turnieju, drużyna Kusiąt. Zawodnicy Orłów zupełnie zawiedli. Wygrali zaledwie jedno spotkanie i nie awansowali nawet do ćwierćfinału. To miejsce dałaby Orłom wygrana z outsiderem rozgrywek Basztą Olsztyn. W oglądanym właśnie meczu drużyna Baszty zdołała jednak zremisować jeden do jednego. Gola na wagę remisu i wyrzucenia Orłów z walki o czołowe lokaty Baszta zdobyła w ostatnich sekundach spotkania. W tej grupie zdecydowanie najsilniejszym zespołem tak na papierze, jak i na boisku była Maciejka Team. Zespół złożony z kluczowych zawodników Sokoła już po trzech pierwszych wygranych meczach zapewnił sobie awans do półfinału. W ostatnim oglądanym spotkaniu piłkarze Maciejki przegrali zero do jednego z Delektą Zawodzie. Trzy punkty w tej potyczce dały Delekcie miejsce w ćwierćfinale. Drugim ćwierćfinalistą została drużyna Jurajskich Wilków. W ćwierćfinałach zmierzyły się Jurajskie Wilki z Rambo Team oraz Przymiłowice z Delektą Zawodzie. W pierwszym meczu jednej czwartej finału pewnie wygrały Jurajskie Wilki, które pokonały Rambo Team trzy do zera. O wiele więcej emocji przyniósł drugi pojedynek ćwierćfinałowy. dwanaście minut gry nie przyniosło rozstrzygnięcia i o awansie do półfinału zadecydowały rzuty karne. W tych skuteczniejsi byli zawodnicy Przymiłowic. Bohaterem serii rzutów karnych został Roman Radecki, który najpierw rzutu karnego nie wykorzystał, by chwilę później jedenastkę wybronić.
O awansie Przymiłowic do finału również zadecydowały rzuty karne. Znów w pierwszoplanowej roli wystąpił Roman Radecki. W drugim półfinale Jurajskie Wilki nie sprostały Olsztynowi. Gola na wagę awansu do finału w ostatnich sekundach meczu zdobył Robert Wosiewicz, pokonując bramkarza rywali pięknym strzałem głową. W oglądanym finale przekonujące zwycięstwo odnieśli piłkarze z Olsztyna, którzy pokonali Przymiłowice trzy do zera. Dodajmy, że tego dnia rzuty karne nie były domeną Maciejki Team. Jeden z faworytów do końcowego triumfu także w finale pocieszenia przegrał po serii jedenastek. Tym razem rzuty karne skutecznie egzekwowali zawodnicy Jurajskich Wilków.
Tomek, Piotrek Jabłoński po, po meczach grupowych zapowiadał zwycięstwo. No niestety te półfinały, nie, półfinał i mecz o trzecie miejsce nie wypadł najlepiej.
No nie wypadł, chyba trochę poczuliśmy się zapewnie. No i tak też było, no później mnożyły się błędy. Nawet nie wiem co powiedzieć, no, niestety no, nie wyszło nam, nie byliśmy do końca skoncentrowani, no i tak to się musiało skończyć.
Te dwa mecze, mecz, o, mecz półfinałowy i, i o trzecie miejsce to były takie prawdziwe dreszczowce. Niestety bez happy endu dla Was.
No niestety, no, tak samo spodziewaliśmy się w półfinale, że drużyna Przymiłowic będzie grała na kontry. Mieliśmy na to uważać, wyszła im jedna kontra, bramka, później na szczęście wyrównaliśmy. No a w karnych, no wiadomo, loteria i no nie wyszło.
Wydaje się, że zabrakło Wam skuteczności głównie, bo sytuacji mieliście naprawdę dużo.
Tak, brakło tej skuteczności, naprawdę przy... normalnie na treningach każda taka akcja jest zakończona bramką, no tutaj jakoś nie, nawet ciężko jakiegoś znaleźć jakiś taki konkretny powód, dlaczego tak się stało, no nie wiem, może nerwy, może po prostu ta, już ta frustracja, że nam nie idzie, nie wiem.
Jutro, jutro zaczynacie okres przygotowawczy. Czy czego oczekujecie po, po tym okresie i później po rundzie wiosennej?
No oczekujemy, oczekujemy tego, że będą treningi ciężkie i solidne, które na rundę wiosenną zaowocują tym, że będziemy świetnie przygotowani kondycyjnie, czuli się i po prostu ta drużyna się tak zebrała jak na, nas, na poprzednią wiosnę, bo byliśmy trochę rozbici teraz, ale myślę, że popracujemy i będzie super.
Właśnie ta runda jesienna nie wypadła najlepiej. Na pewno na wiosnę chciałoby się, aby ta wiosna, runda, runda wiosenna była taka sama jak rok temu.
Oj, marzyłoby się. Naprawdę, bo jeszcze mimo wszystko nie wiadomo jest ta przepaść między Siedlcem a nami, ale myślę, że jakbyśmy tak zagrali jak w tamtej, tamtej wiosny, może byśmy podgonili, no nie mówię o awansie, ale podgoniliśmy jak najbardziej.
Najlepszym graczem turnieju został wybrany zawodnik zwycięskiej drużyny Michał Haładaj. Statuetkę dla najlepszego bramkarza odebrał golkiper Jurajskich Wilków. Teraz pozostaje nam czekać na kolejną edycję turnieju. Ta, jak już zapowiedział szef Gminnego Ośrodka Sportu i Rekreacji Roman Radecki, odbędzie się w czerwcu na olsztyńskim Orliku. Dla Sokół T V z hali sportowej w Olsztynie relacjonował Mateusz Strączyński.